Słuchawki Volcano M C osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć Prometheus łączą świetny dźwięk, wygodę i efektywny wygląd. Wbudowane pięćdziesięciomilimetrowe przetworniki dostarczają czysty, dynamiczny dźwięk z mocnym basem, a wirtualny system siedem jeden poprawia orientację przestrzenną, dzięki czemu w grach dokładnie usłyszysz, skąd nadchodzą przeciwnicy. Do tego dochodzi odpinany, elastyczny mikrofon, idealny, gdy chcesz go używać podczas rozgrywki, a w każdej chwili możesz go łatwo odłączyć, jeśli słuchasz muzyki czy oglądasz film. Komfort podczas grania zapewniają miękkie poduszki z materiału i eko-skóry, które izolują od otoczenia, a jednocześnie pozwalają na dobrą cyrkulację powietrza. Sam pałąk jest lekki i samoregulujący, dzięki czemu słuchawki automatycznie dopasowują się do kształtu głowy, więc nie trzeba nic ustawiać ręcznie. Dopełnieniem całości jest podświetlenie R G B L E D z siedmioma kolorami i trybem tęczy, którym wygodnie sterujesz z pilota na kablu. Tam też znajdziesz przycisk do wyciszenia mikrofonu oraz regulowania poziomu głośności. Volcano Prometheus to połączenie mocnego brzmienia, wygody użytkowania i stylowego podświetlenia w bardzo przystępnej cenie. Idealny wybór do gamingu i codziennego użytku.